I witam ponownie z tej strony osiemdziesiąt Krystek zero osiem, ale mówcie mi Krystek. Em, dobra, tak więc a, zaczynamy kolejny odcinek z serii Let's Play Spore. I no i jest fajnie. Ostatnio zdobyliśmy sobie członka do stada. O, tu jest. I a, idziemy na szukać innych gatunków, bo czemu by nie. Tak. Jak widzimy na mapy są one zaznaczone takimi znakami zapytania. Grox. Widzimy, że on jest stworzony przez jakiegoś użytkownika. Tu pisze o. Przypatrzcie się dobrze. Em, wygląda dziwnie, bardzo. Tak więc e, nie lubię dziwolągów, zabijemy go, a co mi tam. Bij go ze mną, bracie. Bij, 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 bij. Gryź, gryź. Am, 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 am. Jeszcze tego. Tamte uciekają. No nie, potem będę musiał ich szukać, a mi się nie chce. E, e, tak, e, jeszcze chciałem coś powiedzieć. E, kręcę odcinki tak, długi, krótki, długi, krótki. Przynajmniej myślałem, że tak będę kręcić, ale teraz mam sporo czasu, więc myślę, że ten też będzie tym jednym z długich. Dobra, jak na razie sobie zjemy, bo, bo tak. No i jeszcze jeden i będziemy mieć zaliczone zadanie. A, co uciekasz, co uciekasz? Amć. Ahaha. Nie spodziewałeś się tego ataku, co? Ha, ha, ha. Giń! O, i to jest fajny element. Patrzcie. Jeśli gatunek wyżej zabijemy tych trzech, to pozostali, którzy zostali przy życiu, tak uuu, wirują i znikają. Dobra, a mam. Jemy. Teraz tylko patrzymy. O, jest, jest element, jest, jest. Tylko ciekawe jaki. <gasps> Stopa. I to jeszcze jakaś brzydka. <laughs> Czemu? Chcę jakiś fajny. No, może być. Ale szybkość jeden. E, dobra, następny. Trzeba szukać następnego gatunku, bo nie będziemy się obijać. Tam idź. O, jakiś... Ten jest fajny, ten mi się podoba. Ten akurat wygląda tak... Tak... E, mm, oryginalnie, można powiedzieć. Dobra, wykopiemy sobie element i z nimi się chyba zaprzyjaźnię. A co mi tam? O, tą paszczę bardzo lubię. Spoko, a więc... Zaprzyjaźniamy się. Będziemy śpiewać. Aj ci kurde, wcisnąłem taniec. Niedobrze.
Dobra, trudno. No, śpiewaj dalej. Ups. A to, co on pokazał, to był urok. Taki element, którego my nie posiadamy. My posiadamy tylko taniec i śpiew. Niestety i tak nam się udało jakoś z nim zaprzyjaźnić, więc jest fajnie. E, dobra, idziemy teraz do tego. Fuck, one mają urok, ja jeszcze nie mam. Śpiew, spoko. Śpiewać mogę. A, mam lepszy śpiew niż wy. Trudno, też sobie pośpiewam jeszcze. Ajajajajaj. Zabrakło tylu, tylu zabrakło. Dobra. Przejdziemy się dalej. O Boże, jak się spociłem. Nie wiem jak u was, ale tutaj u mnie jest taka duchota. O Boże, jestem cały w pocie, cały płynę, nie. Dosłownie jak, jak, jakbym, nie wiem, jakby jakaś ulewa była, ja przyszedłem do domu. I czemu mi się zdaje, że on ma rozwoj- rozdwojony ogon? Nie miał mieć rozdwojonego ogona. Czemu? Co, co tu się dzieje? Jak to jest możliwe? Dobra, może jakiś lag, albo bug, czy coś w tym stylu. E, ups, to jest alfa, czyli przywódca, czyli nie wiem, czy z nim się uda mi zaprzyjaźnić, bo on może być jakiś y, lepszy umiejętnościami. Trudno, zaryzykuję. Będę ciągle tańczyć, co mi wychodzi najlepiej. Albo i nie wychodzi najlepiej. Fuck, on jest za dobry. Weź coś mniej trudnego. Ja umiem tylko śpiewać i tańczyć. Dobra, ja się z tobą nie bawię się, bo ty jesteś za dobry. No sorry gościu, ale tak nie może być. Nie, nie, nie. Nie chcesz, nie chcesz się zaprzyjaźnić, to twoja sprawa, idziemy sobie. Chodź, chodź mój kolego. Nazwę cię Krystuś. Chodź Krystuś. O! Następny, ale ten jakiś wkurzony na nas jest. Chodź, zabijemy go. Tylko z szarży. O! Buf. Bigo bi bi bi. Szamaj! Bi dziada. Tak! Yy, jeszcze ilu? Dwóch. Pełzawka. Bi. Dobra, spoko. Yy, pokonany. O, nawet nie wiedziałem, że inne gatunki nie mogą wchodzić do wody. Ale tym lepiej dla nas. Om, niom, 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 niom. Ha, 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 zginęliście. Yy, dobra, weź coś na ząb, bo widzę, że jesteś głodny. Jeszcze jest. Dobra, i wykopiemy sobie te dwa elementy. Kurde, jak chciałbym się z nimi zaprzyjaźnić, ale nie mam jak. Pomoże mi ktoś. <laughs> Dobra.
Um, a mogę się z tym samym jeszcze raz tak na przyjaźń? A pa, mogę, a to fajnie. Chociaż nie, nie mogę. Mm. Chamstwo. <gasps> Gejzer! Tak, uwielbiam gejzery. Idziemy do gejzera. Jeśli nie wiecie, nie, jeśli nie wiecie o co chodzi, zaraz się przekonacie. A, to jest takie fajne. O, i przy okazji spotkaliśmy dubla. Tak? Dubla. Dziwna nazwa, ale spoko. Gejzer! Woohoo! Widać całą okolicę. A co lepsze, nic nam się nie dzieje, gdy spadamy, a ten nasz też poleciał? Nie, jest za nami. Sorry za ten dźwięk, nic nie poradzę. Eee, wy jesteście brzydcy, was zabiję. Z szarży. E, no miałeś go z szarży wziąć. Dobra. Trudno, nie z szarży. Bij go mimo to. A teraz tego małego. A, jesteśmy brutalni, bijemy małe. Sorki, ale jest, taka jest rola. Duzi zabijają mniejszych. Nic na to ci na to nie poradzę. Wiem, że jesteś słodki, ale trudno. Na twoje nieszczęście natura zrobiła cię z mięsa. I jeszcze tego. On lata, czy mi się zdaje? Nie, on podskoczył. O, bum. Chodź tu, Chrystuś. No, bijemy go razem, no nie? Ale ten czas wolno leci, dopiero osiem minut. I powiem wam szczerze, że tą serię nagrywa mi się bardzo dobrze i bardzo przyjemnie. I czemu go nie bijesz? Ech. Nie bił go. Jaki leń. Dobra, jedz owocki i następnym razem musisz bić, bo, bo, bo cię nie nakarmię i będziesz głodny. Dobra, tam jest jeszcze jakiś gatunek, którego nie znamy. Tak? Tam. No nie, on jest w kokonach. Trudno, ten nie jest. Tak, niektóre gatunki wchodzą do kokonu, co, co oznacza, że nic nie możemy wtedy zrobić. No, kompletnie nic, po prostu możemy na nie patrzeć. Ale akurat teraz mamy szczęście, jeden się nie zdąży zawinąć kokon i w kokon, w kokon, tak, w kokon. I och, zaciukaliśmy go pięknym stylem. Dobra. Ym... O, maczugator, to się może przydać. I jeszcze jakiś... A, to są te, co się z nimi zaprzyjaźniliśmy. Te takie fajne, dziwne. Dobra, idę do domu. Przejście z drogi. O, szarża. O, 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 o.
Dwułokieć. Yy, spoko. Jej, chodź do mnie, żonko. Trzeba ewoluować. Dzieci, odwróćcie się, nie scena dla was. W każdym razie ja też jestem jeszcze dzieckiem, ale takim, takim bardziej dojrzałym, tak, można tak powiedzieć. No, dobra, dobra, rób to jajko. O! I teraz czary mary urośnie. Dobra. Jej, cieszymy się. A, trzeba stworzyć gatunek. Dobra. Mhm, trochę rzeczy nam tu doszło. I to mnie cieszy najbardziej, bo ja lubię to. Ale sprzedaj to, trzeba to sprzedać. O, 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 o. Tylko jakby to... Nie, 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 tak nie. Tak może być. Jakby go trochę wydłużyć. Ogon zostaje, ogon jest fajny, ogon może być. Tylko żeby nie był rozdwojony, bo to mnie denerwuje. Um, to też chyba usuniemy, bo to takie z komórki, a my już jesteśmy taki stuprocentowy stwór, można powiedzieć, więc weźmiemy sobie coś, żebyśmy mieli urok. Urok pierwszy poziom, urok pierwszy, o, urok drugi. Ale to mu nie pasuje. Urok drugi, urok drugi, urok... U, co jest jeszcze urok? Urok pierwszy. Tylko to jest urok drugi. O, urok... E, brzydkie trochę. Dobra, damy mu to. Jakieś coś. Za ile to jest? Za dwadzieścia pięć. Nie, to damy jeszcze jedno. I, i co jeszcze, co jeszcze? Hmm, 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 hmm. To mu daje chyba coś do zdrowia. Tak? Tak. O! Dobra, będzie taki trochę dziwny, ale dobra, później się to dopracuje. Na razie będzie taki, bo, bo będzie mieć więcej zdrowia, uroku i, i fajnie będzie. Dobra, jakąś fajną łapkę, ta jest jakaś krzywa, ta jest jakaś kulfoniasta, ta ma duże palce. Tą damy.
Tylko łapy usunąć i dodać jakieś fajne, ale yy, nie ma żadnych fajnych. O, o nie, nie, te, te mogą być. Ładne łapy ci pan dał, co? No to wielb pana. Ym, tak sobie myślę, może by go jakoś jeszcze wydłużyć. <laughs> Ups. Y, o kurde. A, popsułem go. Dobra, na razie sprzedamy te oczy. Gębę damy na brzuch. To się przesunie tutaj. O, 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 fajny kształt wyszedł, fajny kształt wyszedł. A, na środek. No i jest git, i jest ładny, jest piękny i, i fajnie. Yy, damy te oczy. Tylko zeza usunąć trzeba. I żeby było równo dość. Jest! I wygląda trochę jak dinozaur, ale ładny dinozaur, co trzeba wziąć pod uwagę. E, ogon zostawimy z tej wici. Hmm, tylko taki łysy trochę. Damy mu... Jej! Dobra. Y, cieszy się, więc... Oj, oj, oj. Dobra. Jest jaki jest. I, i jest, moim zdaniem jest ładny. Hmm, hmm, hmm. Co by tu jeszcze do niego dodać? Oczy mogą być, bo kończyny tak, to tak, to tak, to tak. A właściwie to nawet mi już nie stać, to... Hmm, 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 hmm. Dobra, to będzie na środku. Co mi tam? A to można jakoś... O, można wydłużyć. Dobra, to nie. A i te kolce jakoś taką tej szyi nie leżą mu. Chociaż... Dobra, będzie mieć kaganiec. Nie kaganiec, tylko jakby obrożę taką kolczastą, o. Może być. A jakby tak zrobić, że to się zamieni z tym i to się najwyżej jakoś wydłuży. Ale nie tak, nie aż tak, nie aż tak.
Hmm, hmm, hmm. Um, nie, nie krzywe, proste mają być. O, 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 o to mi chodziło, o to mi chodziło. Jest bardzo piękny, tylko teraz jeszcze jakiś kolor inny damy. Hmm. Ja osobiście lubię czerwony. Tak więc damy czerwony. Tylko powłokę może taką. A detale będą... Um, takie. Proszę, niech pasują. O, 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 tylko że to jeszcze prawie nie to, to tak nie do końca to. A jakby dodać to i na pomarańczowo. Też taki, taki łuskowaty <clears throat> trochę wyszedł. Co by tu dać? A jakby dać to i na pomarańczowo? O, no. Dobra, dobra, już nic nie zmieniam. Niech będzie tak jak jest. Jest ładny, jest śliczny. <laughs> Uśmiechnij się do kamery. No, cała Polska cię ogląda, uśmiechnij się. Dobra, zapiszemy. Jestem z siebie zadowolony, powiem wam, bo moim zdaniem wygląda ładnie. O! A, tak jak myślałem. E, zaraz wam powiem, o co chodzi. Obejrzyjcie. <laughs> Jakie to było piękne. Taka scena pożegnalna, ona macha, a za nią taki gnijący owoc, śmierdzi jeszcze mu <laughs> latają, to było dobre. I jej. Szczerze mówiąc, ten ogon nie za bardzo pasuje, później go się usunie. Dobra, twój gatunek przenosi się do nowego gniazda, idź za nim, by zna znaleźć partnera i zająć nową bazę. Tak, tak więc jakby taka yy, emigracja, czy jak to tam się nazywało. Ja, coś w tym stylu, dobra. Aby nauczyć się pozy, spoko. O, mamy pozy na czwartym, no to koksimy. Yy, dobra. Aby nauczyć się uroku. Urok na trzecim, tym bardziej koksimy. Tak, jesteś z, z nas zadowolona. Cios. Tak, cieszymy się z tobą. Teraz wszyscy zawyjmy i urośnijmy. Dobra. I tak, mamy taki szlaczek fajny na mapie. I teraz tak, bierzemy sobie sprinta, żeby było szybciej. I o, przemierzamy świat w poszukiwaniu naszego gniazda. Ale wejdziemy sobie najpierw na gejzera, żeby widzieć okolice. Jezu, jak ja uwielbiam tego gejzera. Ach, trzeba go obejść, bo za stroma górka.
Co to jest? Krun jakiś. Ale nie podchodzę do nich, bo są wrogo nastawieni. A! Ci też. A czy ja ich przypadkiem wcześniej nie zabiłem? Tych takich pełzających. Dobra. Nieważne. A y, tu są jakieś jeszcze następne, jakieś szri. Ale dziwnie wyglądają jeszcze z tą gębą taką. E, niedaleko było to gniazdo, bo już widzę na mapce. O, już, już, już będziemy zaraz się witać, będzie kolejny filmik. Więc ja się zaraz zamknę. O, element, dobra. I film. I... E, no, na początku był lag, na, w, zniszczyło to trochę efekt, bo tak fajne takie, takie jakby strumienie światła, tak powiększają nasze gniazdo i teraz jest większe i... Dobra, widzimy efekt końcowy, to, to się liczy. Dobra. Tak więc dotarliśmy do nowego gniazda, jest bardzo fajnie i bardzo przyjemnie, ale ten ogon mnie tak denerwuje, bo w ogóle nie pasuje, więc y, od razu zaczniemy od, od, od ewolucji, tylko gdzie jest moja żona? Czy tam dziewczyna? Dobra, zaraz ją znajdziemy, tylko... Uuu, jakieś duże tam przechodzą. Pyto monster. Jakiś dziwny. Dobra, pozbieramy sobie elementy i, i szukamy tej naszej żonki, którą gdzieś wście-, wcięło. Porzuciła nas. Zdradza nas z, z tym pyro coś tam. E, a! Idź sobie, idź stąd. No nie, oni nie są na, wrogo nastawieni, więc nie powinni nas atakować. To wszystkie elementy wokoło. E, tak, dobra. Gdzie jest ta y, moja dziewczyna? E, gdzie ona jest? Nie. O, jest, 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 to dobrze. Już myślałem, że gdzieś zaginęła. I wszyscy tańczą. Wy też. Nie no, żartuję. Dobra. Tak więc po pierwsze trzeba usunąć ten ogon, bo jest strasznie...
Dobra, jestem. <clears throat> E, słuchajcie, zabrakło mi miejsca na dysku i po prostu trochę nagrania się e, jakby skiepściło. <clears throat> No ale dobra, y, wygląda tak nasz stwór na razie, bo nagrywałem nagle, bum, nie zdążyłem w odpowiedniej chwili wyłączyć nagrywania i e, ten moment, w którym robiłem tego to tutaj widocznego stwora, to y, przepadło. Ale dobra. E, i tak, aż tak ciekawe te momenty, jak go tworzę, to nie były. A więc wygląda on tak. E, dodałem to coś, e, pogrubiłem go trochę. E, no i to tyle. Ogólnie bym się martwił, ale teraz mam dłuższe m-, możliwość nagrywania dłuższych filmów, więc to nie jest żaden problem, że tam trochę ugrania, nagrania, <laughs> ugrania, o Boże, mi y, y, ten wcięło. Dobra, zapisz, wyjdź. Dobra. Rodzimy się. Nie wiem, czemu ten obraz tak trochę zjechał w dół. Dobra, już jest dobrze. Tak, cieszymy się. Dobra, urośliśmy i... Dobra, nasz gatunek wygląda jak wygląda. Trochę nagranie nam wcięło, co żałuję tego. No ale trudno. Żeby nie powtórzyła się ta sytuacja z tym brakiem miejsca, co myślę, że zaraz właśnie się stanie. Ponieważ nie opróżniłem tego dysku aż tak bardzo. Tak więc będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Eee, pozbieraliśmy parę elementów, wyewoluowaliśmy, Jezu, jakie trudne słowo, e, w tego to przystojniaka. Jeszcze nam się tyłem odwraca. Dobra. I emigrowaliśmy i to na razie byłoby tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, subskrybując nie żałujcie, czekajcie na następne odcinki. Pożegnaj się, Krystek. Ej. Uśmiechnij się przynajmniej. Zarycz. O, zaryczyć może. Tak, to było, to było dla was na pożegnanie specjalnie od Krystka. E, tak więc na razie trzymajcie się i pa pa!